Cześć i czołem, dzisiaj będziemy testować harnasia wysokochmielowego, którego odnalazłem na półce jednego ze sklepów. Harnaś zawsze kojarzył mi się z niebieską etykietą, z takim tutaj pseudo-Janusikiem, z tym harnasiem, za harnasiem góry. No i sprawdzona receptura. No i z tym mi się kojarzył harnaś, że on był zawsze dość rozsądnej cenie, o dość rozsądnym smaku jak na koncerniaka. No i za czasów studenckich no waliło się te harnasie, ponieważ w tej cenie miało się <laughs> ograniczoną kwotę na miesiąc, dlatego te harnaśki się nieźle sprawdzały, żeby można było spiąć ten budżet na wyczyny alkoholowe. Dzisiaj odnalazłem harnasia okocimskiego z zieloną etykietą i jest to specjalna edycja limitowana z okazji 170-lecia browaru. Czym się różni to piwo od tego? Niczym. Ma 0,2% mniej alkoholu, czyli ten ma 6%, ten ma 5,8%. No i generalnie podejrzewam, że jest to to samo piwo, tylko tutaj dodano większą ilość chmielu. Zresztą tak pisze też na etykiecie, że do warzenia użyto większej ilości chmielu aromatycznego. Czyli podejrzewam, że browar poszedł trochę na łatwiznę, dlatego też chciał zaimponować niby lepszym piwem, ponieważ jeżeli użyjemy większej ilości chmielu, to piwo będzie bardziej goryczkowe. No i konsument pomyśli sobie, no poszli w jakość, no i naprawdę dobre piwo. Czy tak będzie, zaraz to się okaże. Generalnie bardzo mi się podoba ta etykieta, ponieważ jest przyjemna dla oka. Kapsel tak samo. Harnaś okocimski, wysokochmielowy, bardzo ładny kapsel. Oczywiście trafia do mojej kolekcji. Przy okazji sprawdzę, czy wygrałem. Oczywiście, graj dalej. Ponieważ w tych niebieskich harnasiach można wygrać piwko. Ale udało mi się chyba raz na jakieś 30 harnasi.
W tym zielonym harnaśku wysokochmielowym albo mi się wydaje, albo jest delikatnie ciemniejsza piana. Ta piana jest biała, a ta jest taka lekko wpadająca w kolor ecru. Co do klarowności, jest to to samo piwo, a w smaku i zapachu zielony harnasiek faktycznie pachnie zarąbiście chmielem. No i faktycznie, jakbym kupił to piwo, że tak powiem, z wolnej ręki, bez tej etykiety, w życiu bym nie powiedział, że to jest jakiś, jak to powiedzieć ładnie, że to jest jakieś piwo z, może nie z niższej półki, tylko z półki o niższej cenie, o tak to nazwę. Naprawdę bardzo fajnie pachnie chmielem, może nie jest to jakiś tam super szczyt możliwości nachmielenia piwa i żeby i ten zapach, że tak powiem, jest taki pośredni, ale bardzo przyjemny i na pewno go skosztuję jako pierwsze. W smaku, w zapachu fajnie czuć ten chmiel, ale w smaku już jest gorzej, ponieważ ten chmiel jest lekko wyczuwalny. No tak, to jest wodniste, delikatnie piwo, ale przyjemne. A to no, to jest tak, to jest to samo piwo, tylko to jest faktycznie mocniej nachmielone. I kolor, z tego co widzę, ten jest też delikatnie ciemniejszy, tak samo jak i ta pianka. Ale piwo super. Jak na bodajże 2 złote, które zapłaciłem, to można się napić całkiem przyjemnego i konkretnego piwa. Takie piwo jest dobre do grilla. Jeżeli po prostu chcemy się ochłodzić na słoneczku, to polecam tego harnasia wysokochmielowego, ponieważ Mocno mnie zaskoczył. Widzę, że browary idą teraz w chmiel, ponieważ bardzo dużo piw jest mocniej nachmielone, przez co są na pewno smaczniejsze. Mam nadzieję, że spotkamy się na kolejnym teście i na kolejnym teście będziemy sprawdzać Lech Free z limonką. Trzymajcie się, do zobaczenia.